Witaj serdecznie w wykładzie na temat układu wydalniczego. Jest to wykład pochodzący z kursu nauczycielskiego 200-godzinnego opracowanego na podstawie programu Yoga Point India przez SMU Yoga w 2024 roku. Ja mam na imię Zosia i zapraszam Cię serdecznie na ten właśnie wykład. Przez chwilę zastanówmy się nad definicją tego, czym w ogóle jest wydalanie. Wydalanie to inaczej ekskrecja, czyli proces fizjologiczny polegający na usuwaniu zbędnych, szkodliwych lub będących w nadmiarze metabolitów oraz wody i elektrolitów. No i mamy tutaj kilka takich narządów wydalniczych, czyli układ moczowy, skóra, jelito grube, płuca i wątroba. Jeżeli chodzi o jelito grube, to płuca i wątrobę, będziemy o tym mówić na innym wykładzie. A jeżeli chodzi o narządy wydalnicze, dzisiaj zajmiemy się właśnie układem moczowym. Budowa układu wydalniczego. Widzicie tutaj na tych dwóch obrazkach układ wydalniczy żeński oraz męski. I przez chwilę zajmiemy się tym, co je różni. No więc są one bardzo podobne, tak jak widzicie, pod względem budowy oraz funkcji, ponieważ oba służą usuwaniu zbędnych produktów przemiany materii z organizmu, głównie w postaci moczu. Różnice pojawiają się głównie w budowie cewki moczowej, która w męskim układzie pełni również funkcję związaną z układem rozrodczym. Jeżeli chodzi o budowę układu wydalniczego, no to układ wydalniczy składa się z nerek, które przede wszystkim filtrują krew i produkują mocz, z moczowodów, czyli transport moczu i pęcherza, z pęcherza moczowego oraz cewki moczowej. Jeżeli chodzi o podobieństwa w tych dwóch układach, to zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet nerki, moczowody oraz pęcherz moczowy są takie same pod względem funkcji oraz budowy. Natomiast różnice zaczynają się od cewki moczowej. No i różnice pomiędzy układem właśnie męskim a żeńskim to cewka moczowa. No i teraz chwilkę właśnie tutaj się przy tym zatrzymajmy. Więc długość cewki moczowej u kobiet to jest dość krótka, czyli ma 3 do 4 cm, a u mężczyzn 15 do 20 cm.
Jeżeli chodzi o funkcję cewki moczowej u kobiet, to przede wszystkim pełni funkcję wydalania moczu, właściwie tylko wydalania moczu, a u mężczyzn również pełni właśnie funkcję, która wspiera układ rozrodczy, czyli przewód wprowadzający mocz oraz nasienie podczas ejakulacji. Jeżeli chodzi o budowę anatomiczną, to u kobiet cewka moczowa jest prostsza i krótka. No i to niestety, tak jak pewnie kobiety, które tutaj słuchają wykładu, wiedzą, zwiększa ryzyko infekcji dróg moczowych. U mężczyzn cewka moczowa jest bardziej złożona. Przechodzi przez prostatę, czyli gruczoł krokowy i przez prącie. No i drugą taką różnicą pomiędzy tymi dwoma układami jest to prostata, czyli gruczoł krokowy. Występuje on tylko u mężczyzn. Podsumowując to główna różnica pomiędzy układem wydalniczym męskim i żeńskim wynika z długości i funkcji cewki moczowej. U mężczyzn właśnie ta cewka pełni funkcję zarówno wydalniczą, jak i rozrodczą, a u kobiet jest krótsza i służy wyłącznie do wydalania moczu, co jednak zwiększa ryzyko infekcji. Narządy układu moczowego. Moi drodzy, drogi moczowe dzielą się na górne oraz dolne, które razem tworzą system transportu moczu z nerek na zewnątrz organizmu. Podział ten opiera się na ich lokalizacji, tak jak widzicie zresztą górne, jak sama nazwa mówi, oraz dolne, oraz na ich funkcjach w układzie moczowym. Przez chwilę przyjrzyjmy się właśnie najpierw górnym drogom moczowym. Górne drogi moczowe obejmują struktury odpowiedzialne za produkcję oraz transport moczu z nerek do pęcherza moczowego. No i jeżeli chodzi o skład, to przede wszystkim w kielichach nerkowych i w miedniczkach nerkowych, będziemy o tym zaraz mówić przy budowie samej nerki, zbiera się mocz i wytwarzany jest właśnie w nerce. Później moczowody, parzyste przewody, które transportują mocz z miedniczek nerkowych do pęcherza moczowego. No i przede wszystkim bardzo ważne są tu funkcje, czyli odbiór moczu z nerek i transport moczu do dolnych dróg moczowych.
Jeżeli chodzi o, tutaj tak Wam mogę powiedzieć taką ciekawostkę, że istnieje kilka też chorób dotyczących właśnie tylko górnych dróg moczowych, czyli na przykład kamienica nerkowa, odmiedniczkowe zapalenie nerek albo wodonercze. Teraz nie będziemy się zajmować samymi chorobami, przejdźmy więc do dolnych dróg moczowych. Więc dolne drogi moczowe odpowiadają za przechowywanie moczu w pęcherzu i jego wydalanie. A w ich skład wchodzi pęcherz moczowy, czyli elastyczny narząd, który magazynuje mocz do momentu wydalania, oraz cewka moczowa. I też jeszcze będziemy o tym mówić. Jeżeli chodzi o funkcję, no to przechowywanie moczu w pęcherzu, kontrola oddawania moczu, czyli świadoma i odruchowa regulacja cewki moczowej i pęcherza oraz wydalanie moczu na zewnątrz. No i też występuje tutaj też taki podział na dolne choroby dolnych dróg moczowych, czyli zapalenie pęcherza moczowego, z którym pewnie jesteście tutaj obeznani, bo jest to dość częste schorzenie, nietrzymanie moczu, zwężenie cewki moczowej oraz łagodny przerost prostaty. Oczywiście jest to problem dotyczący mężczyzn. Podsumowując, górne drogi moczowe to struktury transportujące mocz z nerki do pęcherza, czyli do kielichów, miedniczek nerkowych i moczowodów. I teraz to się oczywiście odbywa przez kielichy, miedniczkę i moczowody. A dolne drogi moczowe zajmują się magazynowaniem moczu i jego wydalaniem, czyli tutaj mamy pęcherz moczowy i cewkę moczową. Oba te systemy ściśle ze sobą współpracują, a zaburzenia w jednej części mogą wpływać na funkcjonowanie w drugiej części. Jednym z głównych narządów, o którym mówimy właśnie w układzie wydalniczym moczowym, jest to nerka. I też pewnie, jeżeli chodzi o różne schorzenia czy różne dysfunkcje, to będziecie się spotykali często właśnie z problemami tego właśnie narządu. Więc przyjrzyjmy się chwileczkę, czym jest nerka, w jaki sposób funkcjonuje i ogólne informacje na temat samej nerki. No więc moi drodzy, nerki mamy dwie, prawą i lewą. I zauważcie, że tak jak tutaj na tym małym rysunku w rogu po lewej górnej stronie, lewa nerka znajduje się wyżej niż prawa.
Znajdują się w tylnej części ścianie jamy brzusznej, po obu stronach kręgosłupa, pod linią żeber. Czasami bardzo trudno jest nam zrozumieć, gdzie się znajdują nerki, bo one się tak znajdują właśnie na tej tylnej ścianie i w niektórych asanach, rozciągając właśnie plecy czy kurcząc plecy, oddziałujemy właśnie na przestrzeń nerek. Często jest też trudno zrozumieć, czy to właśnie boli nas nerka, bo jest to taki narząd, który jest schowany pod różnymi innymi i jest w towarzystwie różnych innych narządów. I czasami też nie potrafimy tego określić, czy to korzonek, czy to nerka, czy to mięsień, jakby dużo jest tam tych struktur. Ma kształt fasoli. Rozmiar to jest mniej więcej taka długość około 13 cm. Właściwie oczywiście zawsze zależy to od konkretnej osoby. Szerokość 6 cm i grubość około 3 cm. Waga to około 150 gramów. No i tutaj teraz taka ciekawostka, że nerka ma tkankę tłuszczową, więzadła i powięź, która ją chroni. Możecie czasem się też tutaj spotkać z takim pojęciem jak właśnie nerka wędrująca. Jest to stan, w którym nerka przemieszcza się w obrębie jamy brzusznej i zmienia swoje położenie w zależności od pozycji ciała. Zwykle te nerki są stabilizowane, utrzymywane w jednym miejscu przez właśnie tkankę tłuszczową, więzadła i powięzi. Ale w przypadku nerki wędrującej mechanizmy te są osłabione, co prowadzi do jej nadmiernej właśnie ruchomości. Więc tutaj dla nas bardzo fajna rzecz, żeby pamiętać, że na przykład u osób z brakiem tkanki tłuszczowej w okolicach nerki lub właśnie osłabionymi więzadłami, czyli to mogą być takie osoby jak na przykład anoreksja lub osoby, które mają taką hipermobilność, to te nerki właśnie mogą być ruchome. Wiąże się to oczywiście z osłabieniem struktur, które podtrzymują nerkę, tak jak mówiłam właśnie wiązadeł lub powięzi nerkowej. Z utratą tkanki tłuszczowej wokół nerki, co właśnie zmniejsza też stabilizację. Pamiętajmy, że tkanka tłuszczowa między innymi stabilizuje też cały obszar tutaj jamy brzusznej. Mogą być to też wrodzone predyspozycje, czyli genetyczne uwarunkowania do słabości tkanki łącznej, która też trzyma nerki. No i zwiększona aktywność fizyczna, czyli na przykład intensywne ruchy, które mogą prowadzić do rozciągnięcia więzadeł podtrzymujących, czyli tak jak właśnie mówiłam o tej hipermobilności.
Jeżeli chodzi o temat nerki, to też bardzo ważną rzeczą jest to, że na przykład utrata płynów ma mocny wpływ na pracę nerek. Utrata płynów w organizmie, czyli właśnie nasze tak zwane odwodnienie, ma istotny wpływ na pracę nerek, ponieważ nerki odgrywają kluczową rolę w regulacji równowagi wodno-elektrolitowej i w wydalaniu zbędnych produktów przemiany materii. W sytuacjach odwodnienia nerki muszą stosować swoje działanie, aby zapobiec dalszej utracie wody i utrzymać homeostazę organizmu. Czyli jakby nerka zaczyna hamować swoje działanie. I pamiętajmy, że ma to oczywiście ogromny wpływ, jeżeli chodzi o nasz organizm, ale tutaj nie będziemy wchodzić znowu w temat odwodnienia. Ja tylko przypomnę, że właśnie zmniejsza się objętość na przykład osocza albo zwiększone jest stężenie soli i produktów przemiany materii, działanie hormonu ADH lub na przykład aktywacja układu RAA, różnego rodzaju ryzyko uszkodzenia nerek. Tak? Tutaj to wszystko to są właśnie, to jest właśnie wpływ utraty płynów na pracę nerek, także to też jest bardzo ważny temat, jeżeli chodzi o płyny i pracę nerki. Nerka jest narządem dokrewnym. I tutaj nerka jest uważana za narząd dokrewny, ponieważ oprócz swojej podstawowej funkcji związanej z filtracją krwi i wytwarzaniem moczu, pełni również ważną rolę w wydzielaniu hormonów, które regulują różne procesy w organizmie. Te hormony mają istotny wpływ na gospodarkę krwiotwórczą, mineralną i regulację ciśnienia krwi. Mamy trzy takie hormony, które tutaj przypisujemy do podstawowych działań nerki. Jest to erytropoetyna, renina oraz kalcytriol. Jeżeli chodzi o rolę nerek w układzie dokrewnym, no to przede wszystkim jest to układ krwiotwórczy, jest to układ sercowo-naczyniowy, jest to gospodarka wapniowo-fosforanowa. Więc pamiętajmy, że nerki nie tylko są narządem wydalniczym, ale również ważnym elementem układu dokrewnego. Wydzielane przez nie hormony, właśnie te, o których mówiliśmy, mają kluczowe znaczenie dla regulacji ciśnienia krwi, produkcji czerwonych krwinek oraz gospodarki wapniowo-fosforanowej. Choroby nerek mogą zakłócać te funkcje, co prowadzi do poważnych konsekwencji ogólnoustrojowych. Jak będziecie na przykład na badaniach, przede wszystkim zobaczcie, że podstawowe badanie odbywa się Ogólne badanie krwi oraz ogólne badanie moczu, w którym właśnie jest brany pod uwagę mocz, a jeżeli coś jest nie tak z moczem, to przede wszystkim sprawdzane są w pierwszej kolejności nerki, potem moczowody, pęcherz moczowy i tak dalej, tak? Ale nerka tutaj jest bardzo ważnym aspektem w badaniach. Funkcje nerek. Wydalanie produktów przemiany materii i toksyn, utrzymywanie właściwego poziomu wody w organizmie, utrzymywanie równowagi soli oraz minerałów. No i tak jak mówiliśmy, bardzo ważne jest jej działanie dokrewne. Jeżeli chodzi o samą budowę nerki, to tak jak widzicie na tym obrazku macie główny kielich, miedniczkę nerkową, rdzeń oraz korę. I tutaj jest głównie produkcja właśnie moczu, który jest później transportowany przez moczowód do właśnie dolnych dróg moczowych. Jeżeli chodzi o taką podstawową komórkę, jednostkę funkcjonowania, jest to nefron, czyli jest to funkcjonalna struktura nerki. Składa się z dwóch zasadniczych części, ciałka nerkowego oraz kanalika nerkowego. I nerka człowieka składa się z około miliona nefronów. Ich liczba jest cechą osobniczą, czyli zależy od po prostu konkretnej osoby. Wahać się może od 1 do 4 milionów. Idąc dalej tą drogą, przechodzimy sobie do kolejnego narządu, jest to moczowód, czyli moczowody to parzyste, długie przewody, które transportują mocz z nerek do pęcherza moczowego. Stanowią istotny element układu moczowego, a ich główną funkcją jest sprawny przepływ moczu bez względu na pozycję ciała czy chwilową aktywność organizmu. Jeżeli chodzi o budowę moczowodów, no to tak jak widzicie, tutaj mają 25 cm do 30 u osoby dorosłej. Średnica to około 3 do 6 mm, no ale może się zwężać w określonych miejscach i kształt lekko falisty z trzema naturalnymi przewężeniami. Warstwy ściany moczowodu to błona śluzowa, błona mięśniowa i błona zewnętrzna. Przewężenia moczowodu, te o których właśnie mówiliśmy, naturalne, są na styku z miedniczką nerkową, w miejscu skrzyżowania z naczyniami biodrowymi i w ujściu do pęcherza moczowego. Moczowody transportują mocz z miedniczek nerkowych do pęcherza moczowego, a ruch ten jest możliwy dzięki perystaltyce mięśni gładkich, które przesuwają mocz w kierunku pęcherza, grawitacji i ciśnieniu hydrostatycznemu. Dzięki szczelnemu ujściu moczowodów w pęcherzu zawór mechaniczny, mocz nie cofa się do moczowodów, co zapobiega refluksowi moczowemu.
Jeżeli chodzi o takie ciekawostki co do moczowodów, to właśnie perystaltyka moczowodów działa niezależnie od pozycji ciała. Dlatego możliwe jest przesuwanie moczu nawet podczas stania na głowie. Moczowody są jednymi z najbardziej elastycznych przewodów w organizmie, co umożliwia im rozszerzanie się i przy przepływie moczu lub przejściu kamienia. Czyli pamiętacie, właśnie tutaj muszą przejść kamienie nerkowe, jeżeli mówimy o rodzeniu tych kamieni, więc właśnie ta elastyczność jest tutaj nam bardzo potrzebna w tych momentach. Moczowody odgrywają kluczową rolę w prawidłowym funkcjonowaniu układu moczowego, a ich uszkodzenia lub niedrożność mogą prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych, takich jak niewydolność nerek. Również choroby pęcherza. Jeżeli pęcherz na przykład jest za długo, za chwilkę będziemy o tym mówić, ale za długo jest na przykład zapalenie pęcherza, to bakterie mogą się cofać przez przewody, właśnie przez moczowody i zakazić nerkę. To też jest bardzo niebezpieczne. Pęcherz moczowy jest to narząd gromadzący mocz wydalany przez nerki. No i ma tutaj, on jest też elastyczny. Pamiętajcie, że to jest taki woreczek, że jak na przykład pójdziecie do lekarza, który jest specjalistą od właśnie dróg moczowych, no to jest urolog, który będzie sprawdzał na przykład w takim badaniu, jak ten pęcherz, jaką ma pojemność. Bo pojemność powinien mieć od 250 ml do 500, czyli wypełnia się pęcherz poprzez picie wody. Na takim pełnym pęcherzu bada się pęcherz poprzez USG i potem przy wypróżnieniu patrzy się właśnie, jaki ten pęcherz, do jakiej wielkości on się cofa. Znajduje się w miednicy tuż przed odbytnicą u mężczyzn, u kobiet w miednicy przed macicą. Przy zatrzymaniu moczu pojemność może osiągać nawet 3 do 4 litrów. Zobaczcie, jak bardzo on może się powiększać. Jeżeli chodzi właśnie o choroby też pęcherza, no to jest to taki narząd, który jest bardzo mocno narażony na różnego rodzaju choroby i pewnie tutaj, tak jak mówimy właśnie o kobiecym pęcherzu, jeszcze bardziej ze względu na krótką cewkę moczową, czyli więcej tych bakterii może dotrzeć właśnie do pęcherza moczowego. U mężczyzn natomiast jest bardziej zabezpieczony, bo ma dłuższą cewkę moczową, ale przy badaniach na przykład u kobiet cystoskopia, właśnie wkładanie kamerki do pęcherza jest mniej bolesne lub prawie w ogóle nie jest bolesne. U mężczyzn niestety będzie to bardziej skomplikowane. Także wszystko ma swoje plusy i minusy, <laughs> moi drodzy.
No i wspomnieliśmy już wcześniej tutaj o cewce moczowej, ale jeszcze wróćmy do tego tematu, bo jest to końcowa część układu moczowego, wyprowadzająca mocz na zewnątrz. Jest to przewód rozpoczynający się na dnie pęcherza moczowego, ujściem wewnętrznym cewki, a kończy się ujściem zewnętrznym u mężczyzn na końcu żołędzi prącia, a u kobiet na brodawce cewkowej położonej w przedsionku pochwy. Jeżeli chodzi o męską cewkę moczową, no to jest to długość około 15 do 20 cm, a u kobiet ta długość to około 3 do 5 cm. Tak jak powiedziałam Wam w poprzednim właśnie slajdzie, no z tego wynikają różne plusy, różne minusy, jeżeli chodzi o badania, albo jeżeli chodzi właśnie o tutaj bakterie, które mają łatwiejsze lub trudniejsze dojście w zależności od cewki moczowej właśnie męskiej czy żeńskiej. Tutaj też zauważcie, że ta odległość w cewce moczowej u kobiet jest dużo krótsza i na przykład bakterie z odbytu również mogą się łatwiej dostawać czy bakterie z pochwy do właśnie pęcherza, bo jest to bliskie sąsiedztwo, więc dużo łatwiej tutaj o choroby i zakażenia. Skoncentrujmy się teraz jeszcze chwilę na temacie moczu, który jest właśnie gromadzony w pęcherzu moczowym. Jest to dość istotny płyn naszego organizmu, bo jest to płyn ustrojowy wytwarzany przez nerki w procesie filtracji krwi, a następnie wydalany z organizmu przez układ moczowy. Jego główną funkcją jest usuwanie zbędnych produktów przemiany materii oraz regulacja gospodarki wodno-elektrolitowej oraz kwasowo-zasadowej organizmu. Jeżeli chodzi o mocz, to zauważcie, że mamy tutaj takie dwie podstawowe, może nie definicje, ale zagadnienia z nim związane. Jest to diureza, czyli tworzenie się moczu, oraz mikcja, czyli oddawanie moczu. Jeżeli chodzi o produkcję moczu, zależy od ciśnienia. I dzienna dawka to jest takie mniej więcej 600 ml do 2,5 litra, w zależności od danej osoby. Jeżeli chodzi o skład moczu, to przede wszystkim jest to 95-96% wody i substancje rozpuszczone to jest około tak 4-5%, czyli to są produkty przemiany materii, m.in. mocznik, kwas moczowy czy kreatynina oraz elektrolity, sód, potas, wapń, magnez, chlorki, fosforany i siarczany, no oraz inne substancje, czyli amoniak, hormony, witaminy i leki, jeżeli są oczywiście w tym czasie obecne w organizmie.
Jeżeli chodzi o proces powstawania, to jest filtracja kłębuszkowa, później resorpcja zwrotna i sekrecja kanalikowa oraz zagęszczenie moczu. Jeżeli chodzi o prawidłowe tutaj cechy moczu, no to bierzemy pod uwagę barwę, która powinna być no taka jasno-żółta, bursztynowa, w zależności od zawartości urobilinogenu, czyli to jest pochodna bilirubiny. Zapach to jest drugi parametr, który bierzemy pod uwagę. Powinien być słaby, oczywiście charakterystyczny. Silniejszy zapach może być spowodowany na przykład spożyciem niektórych pokarmów, typu szparagów, no albo infekcjami. Jeżeli chodzi o przejrzystość, no to powinien być przezroczysty, bez widocznych zanieczyszczeń. Oczywiście znowu, jeżeli najedliśmy się buraczków, słuchajcie, no to wiadomo, że on będzie troszeczkę ciemniejszy, jeżeli chodzi o jego przejrzystość, tak? I troszkę bardziej mętny. pH zwykle w zakresie 4,5 do 8, w zależności od diety, no i właśnie stanu zdrowia. Oraz objętość to jest średnio 1,5 litra na dobę, tak jak właśnie mówiłam, w zależności. To jest taki bardzo, bardzo płynna granica. Jeżeli chodzi o zaburzenia związane z moczem, no to oczywiście zmiany w objętości moczu, nieprawidłowe składniki moczu i zakażenia dróg moczowych. Jeżeli chodzi o takie ciekawostki związane tutaj z moczem, no to mocz zdrowego człowieka jest sterylny w momencie opuszczania pęcherza. No i tutaj cały ten temat leczenia moczem, pewnie się z tym spotkaliście. Niektórzy w ten sposób w medycynie takiej tradycyjnej też używają takiej terapii. Jego barwa i zapach mogą dostarczyć informacji o stanie zdrowia lub spożytych pokarmach. Tak jak właśnie o tym mówiliśmy, że właśnie ta barwa przede wszystkim zaczyna się zmieniać pod wpływem naszej diety, w zależności od tego, co ostatnio było zjedzone. W badaniach diagnostycznych analiza moczu, w ogólnym badaniu moczu, pozwala wykryć wiele chorób, w tym cukrzycę, infekcje dróg moczowych czy problemy z nerkami. Czyli to nasze podstawowe badanie moczu, które robimy raz w roku, albo przynajmniej powinniśmy robić raz w roku, właśnie daje nam obraz tego naszego działania wydalniczego organizmu, które jest dla nas bardzo ważne, bo ono krzyżowo pokazuje nam, co się dzieje w naszym organizmie. Więc jeżeli wyniki moczu są nie tak, jak w jakimś parametrze nie zgadzają się, no to powinniśmy zwrócić uwagę na to, co się dzieje z naszym organizmem i szukać przyczyny, skąd to pochodzi.
Mamy oczywiście jeszcze pozostałe narządy wydalania, takie jak wątroba, o której mówiliśmy w wykładzie na temat układu trawiennego. Jelito grube również omawialiśmy bardzo szeroko na temat właśnie w temacie układu trawiennego. No i oczywiście takim bardzo ważnym narządem jest skóra i płuca. Płuca też będą omawiane, jeżeli chodzi o układ oddechowy. No a skóra, na temat skóry chwilę tutaj się zatrzymajmy. Skóra posiada gruczoły potowe, które usuwają wodę, sole mocznika znajdujące się w pocie. I płuca, no i to dotyczące płuc, oczywiście wydalają CO2 i wodę. Więc skóra jest to, pamiętajcie, jeden z największych w ogóle narządów w naszym ciele i między innymi ma właśnie funkcję wydalniczą, czyli odprowadza te substancje, które no, są nam niepotrzebne lub które musimy odprowadzić z organizmu poprzez właśnie nasz pot. Kochani, tym krótkim wykładem na temat układu wydalniczego się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was do subskrybowania naszych kanałów na YouTubie. Zapraszam Was do naszych wyjazdów z SMU Yoga, do następnych wykładów, w których mam nadzieję się zobaczymy. I dziękuję Wam bardzo za to spotkanie. Do zobaczenia.